O.
Jak tu góral widzę wjechał na parkiet.
Tu jest gangster. Drugi gangster.
Jak tu góral wjechał na parkiet.
Jak wy z Francji? Co wy tam robicie?
No jak ty już z nami gadałeś przecież.
Co ty, kiedy?
No to może fazę trochę miałeś, ale gadałeś.
Kto?
Może fazę miałeś wtedy, ale gadałeś z nami przecież.
Co ty? Ej, z Francji. Kurwa, maś kieliszek poszedł. Ej, wy z Francji jesteście, ja?
No tak.
Skąd?
Mec.
Trzeba grubasa dojebać. Śmierdzącego.
Którego grubasa?
Taki jebany śmierdziel, że jak okno... Macie takie dni, że wam gównem zajebie do mieszkania?
No czasami tak bywa.
To jest znak, że on otwiera balkon.
Dobre dziecko wie, że tatusiowi teraz potrzebny
A kto to taki? Co to za osobnik?
To jest taki grubas...
jest talerz pożywienia.
O, właśnie mi donata wysłał za 5 zł.
Mówisz?
To normalnie piątaczek na 2,14 tam.
Polski Janusz P. Donata z kuchni Polski Janusz 5 zł.
No, jest taki jebany opaślak. Kurwa. No, powiem ci, długa historia, jakbym miał powiedzieć, ale no trzeba mu byłoby ryj zajebać, nie?
A widzę, tatuaże zrobiłeś.
On jest z Paryża. A, tak, tak? Czekaj. Ta, znaczy, no, Paryż. Daleko od was?
300, no.
300, nieco. No 300.
O, to w chuj, to nie zawracam gitary, to za daleko.
Ale widzę, góra, tatuaże zrobiłeś.
Je, zoba.
O kurwa.
O, zajebałeś ręka.
Lew.
O kurwa,
Zoba,
O.
człowiek.
tygrys. A. Czaszka.
O, na drugiej łapie tak samo.
A jak? Bajera. Nie ma co.
Elegancko.
Teraz muszę sobie zrobić jeszcze tu o. I tu o.
Co tam jebnie jeszcze?
Co?
Masz pomysł już? Co tam se pierdolnie?
Na dłoni najlepiej czachę podobnie.
Węża pierdolne.
Węża? A czemu węża?
Węż. No, ci powiem, wąż by oznaczał ochronę, motywację i walkę do działania.
A,
Tylko nie Eskulap, kurwa, żeby cię nie leczyli w szpitalu.
jo.
Czemu leczyli mnie w szpitalu?
No, jak znak Eskulapu zajebiesz sobie węże, to wiesz.
<laughs> Ty, pójdę na ślub do księdza i pokażę mu węża.
Mogą być.
Ła, to mnie wygoni z kościoła chyba, nie?
A jak? Bo jak kurwa spierdala.
No, szatanie jebane w dupę.
A jak? Awe kurwa awe.
A wy co tam, fifka gracie? Taki męski wieczór? Fajnie.
No taki CS-ik ci powiem, czasami wsiądzie.
O, w CS-a Global Offensive 1.6.
Ta. Global Offensive 1.6 to grało się, ale już się odstawiło.
A jakie macie rangi?
Teraz orzeł.
A ile godzin?
4,5 koła?
No to słabo się starałeś. To słabo się starałeś.
Góral, live'a masz?
Nie, już wiesz co, mam wyjebane, bo kurwa, jak tyle jest cheaterów na tych matchmakingach, już sobie odpuściłem.
Mam live'a, no. A to czemu Faceitów nie grasz? Albo SEA?
Wiesz, teraz to już nie ma z kim. Cały mój się skład rozjebał troszeczkę.
Za starzy już jesteś.
A.
Stary się robi.
No ja mam 23 lata. Ja w CS-a mam przegrane 5200
Ile ty masz? Jak ty w naszym jesteś wieku, kurwa, ty nie pierdol. Co ty gadasz, że 23 lata?
No 9-7 rocznik, czerwiec 11.
Co ty gadasz?
Ile? Jaki rocznik?
9-7 rocznik, czerwiec 11.
Co ty gadasz?
On młodszy od mojej siostry jest jak on, nie wiem, ze 4 lata temu widziałem.
Ja to myślałem, że ty starszy jesteś, w naszym wieku.
No nie. No, a ja w
Ja 3.
Ej, Góral, powiedz mi, masz live'a teraz?
C... Mam.
Jak cię wpisać, bo tutaj kurwa ziomki pytają.
Góralek przez U otwarte.
Dobre dziecko wie, że tatusiowi teraz potrzebny jest
Góralek przez otwarte, tak?
Przez U...
talerz po żywności.
No, tylko nie zamknięte, bo wyskoczy co innego.
Jairo Góral kurwa zwróć uwagę, poproszę cię o zwrot
A, dobra, jest.
Gdzie?
olewasz, popatrz na czat, piszę jako Patryk
A, bo ja tego
Nie,
Szymański, bo to mój
kanału nie mam schowanego.
tego kanału nie.
YouTube'owy profil, zwrócisz się olewasz 2.
To znaczy,
Jak nie ma? Czekaj, to ja ci linka dam.
nie, już mam, znalazłem.
A czemu tamtego nie masz?
No skurwysyny mnie okradli, dziady.
<laughs>
A czemu cię okradli?
No, długo by gadać, musiałbym chyba przemowę zrobić 4-godzinną na ten temat, ale no.
To nie mów, bo ci jeszcze ciebie ten kanał ogarnął.
Ale ile? Ze 3 miesiące temu, 4 gadaliśmy z nim, no to nie miał tatuaży.
No tak, gadaliśmy z nim, ale on nie pamięta.
No dawno, dawno było temu to.
Ale tatuaży nie miałeś.
Ale to na nowym mieszkaniu jest chyba.
No nie.
I zobacz, całe rękawy położyłem.
Tak. No chatę kupiłem w końcu, udało się, po roku czasu.
Mówisz? Kurde.
Ale ketonal był jedzony przy tatuażach, co?
Gdzie? Nie.
Nie? Dajesz radę, mówisz?
No jak? Ja jestem jak kurwa ja jestem jak Władimir Kliczko i jadę ostro.
Ale to tak na raz?
A ostatnio widziałem, kurwa, jak ziomek, to znaczy ten.
Ale nie, ale bez kitu, ty masz ziomek, ty jesteś podobny do Kliczko.
Który?
No ty.
Ja?
No, w chuj jesteś do Kliczko podobny.
Jak to mówisz, że jestem podobny do Kliczka,
Nie, naprawdę ci powiem, masz taką twarz, że jesteś podobny do Kliczko.
Ostro, nie?
No. A ty masz twarz akurat taką francuską, ci powiem.
Taki Arab, nie?
Nie Arab, taka francuska typowo. Wąsik, kurwa, cyk i bagieta i chuj.
Brodę, nie? Bagietki.
<laughs>
No.
Ej, ale ja w CS-a też napierdalałem. Ja W CS-a mam 5300 godzin, ale miałem...
To zaproś mnie na Steamie, to te, pykniemy może meczyka którego.
Nie promuj się, kurwa, co ty, antypsychu jebany, ty.
I to ja ci powiem tak, to ja ci powiem...
No ja się nie chcę wypromować, dlatego nie mówię mojej nazwy, tak?
Ja ci swoje portfolio przedstawię. Uwaga. 5300 godzin w CS-a, 4 lata przerwy. Gdybym nie robił, miałbym z 12 tysięcy godzin. 10 level Faceit 2600 elo, Global Elite to już na rangę nie patrzę, bo Global to jest kurwa podstawa. W chuj turniej wygranych, 1 na 1, na mapy, wygrane turnieje w kurwa Fantasy Expo Challenge i tak dalej. No rozpierdalator w chuj. Rozjebałem topowe drużyny w Polsce, rozpierdalałem, ale poszedłem na emeryturę, poszedłem grać w Valoranta.
W Valoranta?
A potem się obudziłem.
Nie, poważnie, nie.
<laughs>
Kurwa, pytaj się ludzi na czacie, to ci powiedzą.
Nie no, to nie będę się pytał, nie?
Nie, aż sobie wejdę. Nie, ale mi się wydaje, coś koło kałacha miałeś.
Ale te...
Możesz mi podać ksywki na przykład topowych playerów w Polsce, to ci powiem, czy słaby, czy chujowy. Bo większość z nich rozjebałem, większość testowałem do teamu i ich wyjebałem, bo byli słabi. Teraz oni są topowymi drużynami w Polsce, ale są gówna.
Ale to na przykład...
Bożydar.
Bożydar?
Bożydar grałem. Duo z nim Faceity. Albo trzech trio, albo trzech. A później go wyzywali, że on jest niby odpalony, a nie był.
No bo on zajebiście gra.
No bo zajebiście grał, no ja z nim dlatego grałem. Później się rozsypało to w chuj, grał sam, bo ja rzuciłem CS-a, 4 lata przerwy miałem, a później się dowiaduję, że go wyzywają, że odpała, nie?
Zmiana ręki. <laughs>
Nie na rękę, bo ja muszę podać.
Góral.
Zmęczyła się, łe kurwa.
Taka mała prośba, kurwa, z Discorda, nie? Żebyś doktora pozdrowił, to on normalnie będzie konia walił przy ciebie.
Pozdrawiam doktoreczka.
<laughs>
No i elegancko.
Nie.
No.
Chłopak cię ogląda, kurwa, cały czas, no i my trafiliśmy na ciebie, no i on mówi na Discordzie, żeby go pozdrowił, żebyś go pozdrowił, no.
No, no.
Także wiesz.
Nie ma problemu żadnego. Absolutnie.
Powiedz mu tylko, że i tak chuja ma nie brania. Także wiesz.
Ty, ostatnio oglądałem filmik, kurwa, jak ten, jak koleś z twojego, kurwa, niby starego domu robił streama, nie?
No, to shot stary jak świat, no.
No, ale to mówię, dopiero ostatnio, kurwa, wpadłem na to, nie?
No, no. Ale zobacz, jak się te szoty przypominają, nie?
Ale kurwa,
Ze starych czasów.
ale motyw dobry, nie?
No fajnie, fajnie to wymyślił.
Kurde, szkoda, że ty nie wziąłeś z tego fotela, co miałeś. Kurde, zajebiste.
<laughs>
Powiem ci, na nim plecy mi wysiadały. Cały czas siedziałeś wyprostowany, skrzywiony.
Zamienki, no wiadomo, nie?
A tak wiesz, a tak mogę się rozłożyć, tak fajnie i w końcu się tak przyjemnie te live'y prowadzi.
Ale to widzę, że masz zajebany fotel teraz, tak kurde, ci powiem. Full wypad. Masażem to jest, czy jak?
No prezes, kurwa, prezes.
Kurwa, patrz!
Zobacz.
Pa!
Zobacz.
Cyk!
O!
Zobacz.
Pa! Cyk!
Cyk, elegancko, kurwa.
<laughs>
Wszystko. Na full wypasie, chłopie.
Powiem, że dopiero równowagę stracić.
Na full wypasie.
Dobra.
Elegancko.
Nie ma to tamto.
A co ma za mikrofon góra?
To jest, proszę ciebie, SPC Gear, coś tam. SPC Gear 600 czy coś takiego.
Ale lepiej cię słychać ogólnie.
No.
No, bo to profesjonalka jest, zobacz. Kurwa, pięknie.
Jest inwestycja, widzę.
Trzeba inwestować, wiesz, jednak siedzę w tym biznesie ileś lat, trzeba inwestować, nie ma co żałować.
Nie.
No nie ma, nie ma.
Dzisiaj wjechałem po moje narzędzia do pracy, wziąłem kratę, kurwa, i powiedziałem pierdolę. <laughs>
Jebać, jebać biedę.
Jebać się.
No, jedni mają, kurwa, młotki i śrubokręty, a ja mam browar i chuj. <laughs>
No i elegancko.
No to dawaj góral zdrówko, jebniemy.
Co?
Jebniemy grzdylka sobie, zdrówko.
No, a zobacz, ja mam co? Bieda, chuj, muszę iść po nowe zaraz.
No to dobra, my też końcówkę, no to zdrowie.
To jebać biedę, bierz następnego.
Zdróweczko.
Zdrówko. Elegancko, kurwa. Góral ci powiem, kurwa, no, chatkę żeś se zajebał na poddaszu. Ile ma pięter?
To ci powiem tak. Na chatę zbierałem równy rok, nie odmawiając sobie niczego.
Tak.
Co chciałem, kupowałem, płaciłem czynszu z opłatami 2800, wiesz. W rok uzbierałem na chatę i uzbierałem taki zestaw. 180 metrów kwadratowych, 1200 metrów działki, 4 ogrody, piwnica, garaż.
Elegancko. To teraz jeszcze Ferrarka musi wjechać w ten garaż.
Kurwa, teraz to ja muszę dzieci robić Sandrą, nie ma chuja.
Ale to kurwa.
Gdzie tam dzieci, kurwa?
No to co ty robisz na streamie? To już dzieci powinieneś robić o tej godzinie.
No.
Ja ci powiem, kurwa, jak najczęściej ten czepek zakładaj, bo to nic fajnego ci powiem.
<laughs> Ja se mówię tak. Najpierw interesy i kariera, dopiero potem dzieci.
Co jeszcze raz?
Mówię, że najpierw interesy, kariera, dopiero później dzieci.
Dokładnie.
Właśnie, najpierw trzeba się porobić.
Wiesz, podstawę zapewniłem. Stabilny dach nad głową. Okej, ale to jeszcze nie jest to. Jeszcze muszę dojebać. Prawka nie mam, auta nie mam, muszę być mobilny, wiesz.
No to jak? Chuja się stara.
Dzieciaki nad jezioro zawieźć, kurwa, gdzieś, wiadomo.
Kurwa, prawko możesz sobie kupić, kasę masz, kurwa, prawko kupujesz, kupujesz.
A jak? Do Czech wypierdalam i czy gdzie to było? Na Ukrainę czy do Czech?
A nie wiem.
Gdzieś tam się jedzie w chuj, kupujesz se prawko i wszystko.
No i elegancko, wracasz jak
To w Grecji w kiosku się kupuje.
Serio?
No, bez kitu. Do kiosku idziesz, kurwa, i wykupujesz na tydzień, na miesiąc, na rok, na 10 lat.
Co ty, w Grecji tak jest?
No, w Grecji. I to jest ogólnoeuropejskie prawo. W niektórych tylko państwach, kurwa, zakazują tego. To znaczy nie uznają, no.
nie uznaję.
O kurwa, to tego ja nie wiedziałem.
To ty prawka nie masz, słuchaj.
No nie mam.
Góral, ale jeżeli chodzi o dzieci, to kurwa, jak już zobaczysz, że przestaje ci tak albo musisz prosić, żeby stanął, kurwa, to wtedy, bo ty jesteś ostatni człowiek.
<laughs>
A teraz to musisz się pobawić jeszcze.
Nie, no jeszcze trochę porządzę, no jeszcze jestem młodziutki, wydaje mi się, że jak będę miał tak, no jak po trzy dychy będę podjeżdżał, myślę wtedy. A póki co jeszcze porządzę.
A powiedz mi, bo ja to byłem ciekawy już wcześniej, kurwa, ze dwie, trzy gale wcześniej. Do Fame MMA nie startowałeś, nie miałeś propozycji?
Propozycję miałem jako pierwszy. Zanim w ogóle ta gala powstała. Siedziałem u Wojtka Goli w chacie i on do mnie mówi tak.
Z kim? Z kim miałeś się lać?
Znaczy nie było, że lać, tylko siedziałem u Wojtka Goli w chacie i on do mnie mówi tak, bo ja mam taki pomysł, żeby stworzyć, bo ludzie się cisną, są dramy w internecie, wyzywają się, a po chuj.
Aha, nie wiadomo. Aha.
Lepiej sobie w ryja dać. No i ja mam pomysł taki, żeby otworzyć galę youtuberów. Co byś powiedział na to? Ja mówię, no spoko kurwa, nikt tego nie zrobił, strzał w dziesiątkę, wyjdzie ci na pewno. No to zawalczyłbyś u mnie? A ja mówię, no nie wiem, no raczej nie, bo ja tam się nie jestem taki, żeby się pizgać za pieniądze, tylko za honor i zasady. No ale mówię tak z ciekawości, ile byś mi dał? A on mówi 50. A ja mówię, kurwa, za tyle to ja ci nawet nie nasram na krawężnik. <laughs> Nie, ale ja nie jestem taki, serio. I dostałem propozycję, ja nie. Jeżeli miałbym się z kimś pizgać, to nigdy za siano. Jeżeli ktoś mi wyzywa matkę, od kurew, od dziwek, od szmat. I na tej podstawie ja się pcham w walkę i miałbym dostać jakikolwiek grosz za to, czułbym się jak jebana dziwka, jak melepeta.
No ja wiem, o co chodzi.
Przeciwnik wyzywa mi rodzinę po najgorszym gównie. A ja jeszcze szukam pieniądza z tej walki? No czułbym się jak taka kurwa, jak taka dziwka, nie? No nie, to nie jest mój klimat. Nie.
To znaczy, wiesz co, ja z drugiej strony ci powiem, że kurwa, ja bym najebał typa i jeszcze kurwa by mi to wynagrodzili.
No, no. Ale ja nie. Jeżeli to była, wiesz, bo inaczej jest jak walka jest zawodowców, wiesz. Niektórych tam, wiesz, ludzie są zawodowcami, walczą, biją, to jest ich praca. To spoko, na przykład Borys Mańkowski, Mamed Chalidow. Pizgali się, pizgali. Szacunek mieli, mieli.
Tak.
Nie cisnęli se po matkach, nie. To jest ich praca, dwóch zawodników, proszę, pizgają się. Dostają za to kasę.
Ale wiesz co, ale po walce była chujnia, nie?
To jest okej.
Po walce była chujnia straszna.
No tak samo jak Mamed walczył z Materlą,
Ale nie, Mateusz.
Bo się czuli chujowo po tej walce, bo są przyjaciele i chuj, i też było tak, że nie chcieli tej walki, a i tak to robią.
No. Albo na przykład Kliczko, bracia Kliczko. Oni się nie pizgali nigdy, nie?
No, ale oni się pizgać nie będą.
To są bracia, oni nie chcieli. Dostawali, kurwa chłopie, dostawali takie pieniądze, takie propozycje za walkę braci, że to jest kurwa jasny chuj.
Każdy chciał to zobaczyć, to nie tak jak
Nie podjęli się tego. Zasady i honor. To są bracia i nigdy se w ryj nie dadzą.
Dobra, Góral, ja ci tam o resztę nie będę pytał, ale jak obstawiasz kurwa Popka z tym, ze Stiflerem?
ze Stiflerem.
Popuś.
Opuść.
Popuś?
Popuś.
Mówisz, że buła pójdzie.
Pójdzie. Popuś.
W pierwszej rundzie, czy
Ze Stiflerem chodziłem, kurwa, lolki, kurwa. U Stiflera bardzo często w chacie przesiadywałem na melanżach. Formę ma w chuj, ale do napierdalania się nie ma talentu. Za chuja. To
Ale...
jest człowiek miły, uprzejmy, komara ci nie ruszy, kurwa, muchy nie zabije. To jest człowiek, no nie mogę powiedzieć człowiek pipa, ale no jest po prostu za miły, no nie wygra tego. Popuś to jest kurwa temat gangstera. On zakurwi go. A Stifler się wystraszy go, no mówię ci jak jest. Znam Stiflera, wiem.
A jak Popkowi kondycja nie pozwoli?
No to nie będzie kondycja. Popek wleci, wykurwi dwie lufy i to wszystko. Stifler się wystraszy, będzie uciekał wokół ringu.
mówisz, że w pierwszej rundzie, tak?
Przysięgam ci. Przysięgam ci, tak będzie.
Nie wiem, czy oglądałeś, kurwa, jak ten Stifler z Wojtkiem Golą, kurwa, nagrywali na YouTubie ten kanał, to jak to było? Wyzwanie chyba, tak?
No.
No, to wtedy ci powiem, kurwa, że oni tam, kurwa, jakiś obok mieli, nie? Oprócz tego.
No.
Tak samo UWK, kurwa, jak wyciskał Stifler na klatę, to też rekord wyjebał.
No. Silny jest. Stifler jest silny. Ale bicie nie, znaczy może się umieć potrafić bić. Ale nie ma charakteru, kurwa.
Ale wiesz, walka to jest walka, nie? To jest innego.
Nie ma charakteru. Mówię ci, on nie ma charakteru. On nie wygra. Za chuj.
<coughs> Sorry, korona.
No właśnie, jak sobie radzisz tam z koroną? Tak,
Korzystam z życia normalnie, no. Nie odmawiam se.
W Wawce siedzisz, nie? Czy nie? Czy mi się wydaje?
Co?
W Warszawie siedzisz, czy mi się wydaje?
Nie, nie Warszawa, nie Warszawa.
Gdzie ty siedzisz tutaj?
Co?
Miasto.
Coś nie musi mówić streama, tak?
No nie. No dobra. Ale to o miasto, bo aha.
Tu siedzę!
O, zobacz.
Kto ma takie nogi? Kto ma takie nogi upierdolone, to wiadomo gdzie jest, nie? <laughs>
Fajnie, fajnie.
No. Dobra, panowie. Lecę po piwko, bo się mi skończyło i
No.
To na razie, trzymaj się.
muszę wypić.
Na razie dzięki. Trzymaj się.
Miło było poznać. Trzymajcie się w tej Francji. Wszystkiego dobrego.
No.
Uważajcie na siebie. Zdrowie najważniejsze.